Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku z Cypru. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, dlaczego zrezygnowałem z opieki trenerskiej oraz jak zdobyć, albo raczej jak ja zdobyłem certyfikat medyczny na zawody Tuscany Trail, o co mnie często pytacie, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Ja nazywam się Darek Czajkowski, a kanał, który właśnie oglądacie, to bikeBajka. Dziś druga trasa, 53 km, niespełna 1000 metrów w pionie, czyli już grubiej niż ostatnio. Odległość bardzo podobna, no ale dwa razy tyle przewyższeń. Tutaj widzicie ślad, który sobie zaciągnąłem z aplikacji, z portalu Komoot. Jest to po prostu jedna z najpopularniejszych tras, przez kogoś tam wymyślona, a potem używana często w tej aplikacji. Ja ją oczywiście zaciągnąłem sobie do Garmin Connecta, z kolei z Garmin Connecta przerzuciłem do zegarka. Będziemy najpierw jechać wzdłuż wybrzeża na zachód wyspy i potem w górę. Nie wiem, czy tutaj widać, tutaj w górę. Będziemy się wspinać i potem przez góry z powrotem wracamy na wybrzeże. Czyli jedziemy w zasadzie trochę na północ Cypru, może nie tyle na zachód, na północny zachód. Potem odbijamy na wschód i potem znowu na południe. No tak to wygląda, jeżeli chodzi o profil wysokości.
Jedziemy cały czas przez Pafos. Nowa część Pafos ma jakieś 2300-2400 lat. Zastanawiam się, jakie są na Cyprze przepisy, nie sprawdziłem tego. Czy jeżeli jest ścieżka rowerowa, to mam obowiązek po niej jechać? Czy mogę jechać drogą? Ścieżki są fajne, gładkie, tylko problem z nimi jest o właśnie taki, czyli na każdym skrzyżowaniu, w każdym rondzie trzeba z tej ścieżki zjechać, przejechać przez przejście dla pieszych, czy tam dla rowerów i wjechać z powrotem. No, przy treningu na rowerze szosowym jest to na pewno uciążliwe, ale na szczęście ścieżka się kończy i wjeżdżamy na asfalt.
Ja jakoś tak miałem zakorzenione, że na północ od Pafos zaczynają się pustkowia. Nie wiem, skąd mi się tak zakorzeniło. A tu jadę i jadę i są naprawdę fajne, luksusowe hotele.
Oraz dużo nowych, budujących się takich obiektów, widać noclegowo, hotelowo-prywatnych. No ja ostatnio trochę grzebię w temacie nieruchomości za granicą i ponieważ zacząłem trochę grzebać, no to siłą rzeczy zaczęły mi spływać tego typu reklamy, na przykład na Facebooku. Ja jestem zarzucany wręcz możliwością stosunkowo taniego nabycia nieruchomości na Cyprze, ale północnym, czyli w tej części tureckiej. Tam w zasadzie mieszkanie, które w takiej Hiszpanii na Costa Blanca mogę kupić za powiedzmy <clears throat> 300-400 tysięcy euro. Tutaj mogę kupić za góra 200, nawet 150, 100. Za 200-300 tysięcy to już jest willa. No ale oczywiście jest to w tej części tureckiej, więc takiej trochę mniej pewnej. Chociaż nie powiedziałbym, że ta grecka jest też jakaś taka bardzo cywilizowana. Jednak wydaje się, że mimo wszystko Hiszpania bardziej. Ot taka dygresja. No tutaj widzimy takie wille, które dopiero co powstały. Widać, że są dopiero na etapie wykończenia. No i to są właśnie takie, podejrzewam, inwestycje. Mówiłem już na drugim kanale, że jest tutaj dużo Rosjan. Wciąż jest tu dużo Rosjan. Było zawsze dużo Rosjan, a wciąż ich jest. Oni tutaj po prostu kupują ziemię, nieruchomości. Zawsze tak było, bo przynajmniej od jakiegoś czasu tak było. Więc myślę, że tutaj w dużej mierze to właśnie dla nich te inwestycje. Natomiast co do kanału przypominam, albo informuję tych, którzy jeszcze o tym nie wiedzą. Zapraszam na mój drugi kanał, Ale mnie nosi, na którym zamieszczam między innymi zaplecze takiego wyjazdu jak ten.
No to zaczynamy się wspinać. Mamy dopiero 177 metrów w pionie pokonane, a przed nami jeszcze 820. Więc troszkę. Na razie nachylenie podobno średnio 8-9%. Nie wiem, bo nie mam komputera rowerowego. Zegarek mi tego nie pokazuje.
Taka ciekawostka. Samochody z czerwonymi tablicami rejestracyjnymi są samochody z wypożyczalni. Po tym można rozpoznać przybysza z innej planety, a zatem miejscowi wiedzą, że na takich przybyszów muszą szczególnie uważać. Takich naznaczamy. Znaczy naznaczają nas tak czerwonymi tablicami.
Nie wiem, czy widzicie, tam już ściągam palca. Jest taki wrak, atrakcja turystyczna, wrak takiej łodzi, statku, kutra, nie wiem, handlowego chyba, który tutaj w latach 90. został zepchnięty podczas sztormu na mieliznę i sobie tak tutaj leży, niewyciągnięty do dzisiaj i stanowi atrakcję turystyczną. Z brzegu można go podziwiać.
Ale super, tam jakieś skały. W ogóle ta trasa, którą robimy, jest wokół takich wąwozów, które nazywają się Łaźnia Adonisa. To są takie jakby jeziorka, takie laguny wewnątrz wąwozów właśnie. I tam przy ładnej pogodzie jest naprawdę pięknie.
No dobra, bo to krótsza opowieść, to może szybko zacznę o tym certyfikacie medycznym na Tuscany Trail. Jak pewnie wiecie, niespełna 2 lata temu byłem na 8. edycji Tuscany Trail i podobnie jak na poprzedniej i podobnie jak na tej edycji, na którą z tego co piszecie, sporo z Was się wybiera. Cieszy mnie to, tak mam takie poczucie, że gdzieś trochę zapoczątkowałem to Tuscany Trail. Nie mówię, że byłem pierwszym Polakiem, broń Boże, ale jakoś wcześniej tak nie słyszałem, żeby gravelowcy uderzali na te zawody, a teraz jakoś tak częściej. No dobra, może zbieg okoliczności. W każdym razie, jak ja to załatwiłem wtedy? Ja nie mówię, że to jest prawidłowy sposób i że to jest jedyny możliwy sposób, natomiast po prostu wydrukowałem sobie treść tego certyfikatu. Ta treść została mi nadesłana przez organizatorów w języku angielskim i korzystając z okazji, że byłem akurat u lekarza sportowego, u ortopedy, bo miałem jakąś tam kontuzję i przy okazji prywatnej wizyty u ortopedy zapytałem, czy mógłby mi takie zaświadczenie wypisać.
Przeprowadził ze mną krótki wywiad. W zasadzie ja sam na siebie wziąłem odpowiedzialność za mój stan zdrowia. Nie robiłem żadnych badań. A i lekarz po prostu podbił to i podpisał. Śmiał się przy tym oczywiście, że jak mi się coś stanie, to będą go ścigać, ale żadnych badań wydolnościowych i tego typu rzeczy nie robiłem. I szczerze mówiąc, to organizatorom powinno wystarczyć, przynajmniej wystarczyło 2 lata temu. Z tego co pamiętam, to nawet nikt tego certyfikatu nie sprawdzał. Ja go wcześniej tam chyba podesłałem, albo miałem wydrukowany, nie pamiętam. No i tyle. I po prostu to jest moim zdaniem czysta formalność. Organizatorzy muszą się zabezpieczyć, że jedziesz na własną odpowiedzialność. No i teraz pytanie, czy jakiś lekarz ci to podbije? O, taki tip, jak pójdziemy do lekarza prywatnego. Najlepiej korzystając jeszcze z okazji w jakimś innym celu, a nie tylko w celu podbicia tego certyfikatu, no bo może się zdarzyć, że zapłacimy za wizytę, a certyfikatu nam lekarz nie podbije, ale korzystając z okazji, jakieś zwierzę tam chyba. Korzystając z okazji, że na przykład, nie wiem, jesteśmy z wybitym barkiem albo z zdrapanym kolanem, <laughs> możemy po prostu taki certyfikat zapewne uzyskać.
No dobra, w tak pięknej wiosce, przepiękne są te wioski cypryjskie. W zeszłym roku byliśmy w takiej wiosce, którą polecam, Omodos. Ona jest dość daleko od nas, więc rowerem tam raczej nie dojadę. No a samochodu w tym roku nie mamy. No byliśmy już tam, więc raczej nie będziemy tam jechać. Więc teraz jesteśmy w Katika najprawdopodobniej. Tak się ta wioska nazywa. Bardzo tu ładnie. No i przy tej właśnie pięknej, na tym pięknym tle chciałbym wam powiedzieć, dlaczego zrezygnowałem z tej opieki trenerskiej.
Ja rozpocząłem teraz czwarty sezon trenowania, dopiero czwarty sezon trenowania. Mój pierwszy i drugi sezon to były sezony bardzo intensywne. Byłem napalony, rower to było moje drugie imię, a może nawet pierwsze. Pomogła na pewno w tym pandemia, więcej czasu po prostu na trenowanie. Pierwszy rok, taki ten sezon 19-20, w którym kupiłem rower, to był w zasadzie sezon, który sobie przetrenowałem sam, według planów treningowych z Garmin Connect. Jakoś się tam przygotowałem, ale na pewno nie tak, jakbym chciał. Przypłaciłem to w zasadzie kontuzją na ultramaratonach. A to dlatego, że miałem złe przygotowanie do sezonu. Potem nawiązałem kontakt z Maćkiem Ścierskim z MS Cycling and Dietetyka. I przez kolejne dwa sezony Maciek właśnie układał mi plan treningowy szyty pode mnie. Czy ja byłem z Maćka zadowolony? Bardzo. Czy mogę Maćka polecić? Oczywiście. No to dlaczego zrezygnowałem? W tym pierwszym sezonie trenowania rzeczywiście odniosłem sukces, bo zdobyłem, no jak na mnie to był sukces, bo zdobyłem 17. miejsce na przykład na wschodzie 2021, na tam 300 uczestników chyba. Po roku trenowania, no po półtora roku trenowania. Zdobyłem 7. miejsce na Shootermasterze Beskid Niski, gdzie było tam około 50 uczestników, więc progres był bardzo zauważalny. Mógłby być jeszcze lepszy, gdybym się przyłożył i gdybym w tym kolejnym sezonie trenował tak, jak Maciek chciał. Znaczy tak, jak mi zadawał. Niestety trochę brak czasu, trochę szukanie wymówek, trochę faktyczny brak czasu, a trochę szukanie wymówek, brak motywacji spowodował, że trochę się opuszczałem w tych treningach. Bardzo często, a może nie bardzo, ale często zdarzało się, że opuszczałem po prostu jednostki treningowe, które mi Maciek zadawał. No i w związku z tym ten progres nie był taki, jakbyśmy oczekiwali. Więc tak naprawdę zajmowałem miejsce komuś, kto mógłby wykorzystać potencjał Maćka w 100%. Pod koniec poprzedniego sezonu postanowiłem zawiesić jego usługi. Może zrezygnować całkowicie, może tylko zawiesić na jakiś czas. Z kilku właśnie powodów. Przede wszystkim z tego powodu, że nie korzystałem z jego usług w 100%. To znaczy on mi układał te plany, a ja ich i tak nie wykonywałem. Zajmowałem potencjalne miejsce innemu zawodnikowi, który być może chciałby skorzystać z opieki Maćka, a Maciek już nie miał miejsc. To był pierwszy powód. Drugi powód jest taki, że
Miałem po prostu permanentne wyrzuty sumienia. Gdy nie wykonywałem jakiejś jednostki treningowej, nie robiłem jakiegoś treningu, to oprócz tego, że sam biłem się w pierś i było mi po prostu wobec samego siebie źle i głupio, no to było mi wobec Maćka głupio i po prostu czasami zdarzało się tak, że musiałem się bardzo zmuszać do wykonania jakiegoś treningu tylko po to, żeby w Training Peaksie trening był odhaczony. Sam Maciek jakiś czas temu napisał na swoim profilu na Facebooku, że trening powinien być przyjemnością, a nie koniecznością. Dla mnie trochę zaczął być koniecznością, właśnie dlatego, że miałem paradoksalnie coś, co miało mnie zmotywować, powodowało, że coraz bardziej mnie do tego roweru zniechęcało. Ten taki reżim treningowy, który był narzucony, a którego nie dotrzymywałem. I trochę mi ten rower zaczął doskwierać, znaczy trochę ten rower stał się obowiązkiem, a nie przyjemnością. Więc postanowiłem zrezygnować z tej opieki, zawiesić ją i jeździć sobie samemu, trochę romantycznie, trochę uprawiać kolarstwo romantyczne. Od teraz na przykład jestem na Cyprze i sobie z chęcią jadę właśnie drugą trasę. Być może jutro pojadę trzecią, pojutrze czwartą. Nawet ta pogoda nieidealna mnie nie odstrasza. Jestem po prostu w nowym miejscu, mam nowy rower, mogę dla was nagrać jakiś fajny materiał, ale nie wykonuję żadnego konkretnego treningu, po prostu sobie jadę. I chyba właśnie po to, żeby trochę nabrać znowu takiego zapału do roweru, żeby trochę na nowo zakochać się w dwóch kółkach. Właśnie chyba dlatego zrezygnowałem z opieki trenerskiej. Mam w planach ułożyć sobie samemu plan treningowy, może nie tyle samemu, co po prostu wrzucić sobie zawody do Garmin Connecta i liczyć na to, że Garmin Connect mi ułoży ten plan jakoś takoś. No i jakoś go będę wykonywał. Czy żałuję, że zrezygnowałem? I tak i nie. W pewnym sensie nie, właśnie z tych względów, o których mówiłem, natomiast tak, bo już widzę, że jednak brak tego przygotowania, znaczy ja nie mówię, że ja w ogóle nie trenuję, bo trenowałem trochę teraz zimą, trochę biegałem, trochę robiłem treningu siłowego, trochę trenażera. Natomiast przez to, że nie miałem tego reżimu, że nikt nade mną gdzieś tam nie stał z batem, no to się oczywiście w tych treningach opuściłem, odpuszczałem. Były tygodnie, nawet dwa, że w ogóle nic nie robiłem. Potem przez tydzień jeździłem, potem 2 tygodnie znowu nie jeździłem. No i teraz widzę to po pierwsze w formie, no jest naprawdę
słabo. Praktycznie będę musiał pewnie zaczynać od zera, albo przynajmniej od takiego poziomu jak po pierwszym sezonie. No a poza tym widać to po moich kształtach. Jednak ta intensywność treningu, którą miałem narzuconą, <laughs> powodowała, że mogłem sobie jeść ile chciałem, pić co chciałem, a mimo wszystko trzymałem linię. A teraz jem nadal tyle samo, a ruchu jest mniej, no i się trochę zaokrągliłem, jak już pokazywałem ostatnio. No ale dobra, to może będzie kolejna, to może będzie po prostu motywacja dla mnie, żeby jeździć. No i ot, taka ci to historia. Jadę dalej, bo przede mną jeszcze jakieś 300 metrów w pionie i około 20 kilometrów.
Zobaczcie, to są właśnie góry Troodos, o których wspominałem w ostatnim odcinku, czyli najwyższe pasmo, nie wiem czy nie jedyne pasmo cypryjskie. I tam podejrzewam, pewności nie mam, jeżeli mówię źle, to mnie poprawcie, ale podejrzewam, że tam zza chmur wyłania się, a w zasadzie chmury przykrywają szczyt, ośnieżony szczyt Olimpu, czyli najwyższego szczytu Cypru. Niespełna 2000 metrów nad poziomem morza.
No dobra, no to drugi dzień na Cyprze za mną, rowerowy, prawie za mną, jeszcze zjeżdżam w dół, kawałeczek zjazdu może zobaczycie. Zapraszam Was na kolejne odcinki z Cypru. O czym będę mówił? Nie wiem, ale na pewno pokażę Wam trochę tego pięknego miejsca. Już mam nadzieję w słońcu, bo od jutra ma być słonecznie. Bike, bike!
59 km tyle mi się udało przejechać i ponad 1000 metrów w górę, chyba z 1200 tak naprawdę. No, tak mi się dzień rozpoczął. Za 24 już, rodzina czeka. Suszę się i idziemy coś zjeść.